Cześć, z tej strony PM Cars i w dzisiejszym filmie pokażę Wam taki fajny samochód. Pojawia się on też w Assetto Corsie Evo, też jest taki samochód. Jest on nawet podobny do tego, który jest w Assetto Corsie Evo. Tylko że właśnie tutaj też jest taki błąd, że nie ma kierownicy zamontowanej w środku. No przez to jak nie ma tej kierownicy, to trzeba sobie dać jakąś kierownicę do środka. I wygląda ona bardzo podobnie jak ta w Assetto Corsie właśnie Evo. I tutaj oczywiście tym pojazdem pojeździmy sobie na innej mapie. Sobie go teraz odpalimy. I chyba te światła, które są tam na górze, chyba nam działać nie będą, bo one są przykryte. No ale myślę, że najpierw oczywiście przejedziemy się tym samochodem po torze. Ten samochód może się ciekawie prowadzić. Fajnie ruszyliśmy. Myślę, że fajny samochód na takie przejażdżki. Ale chyba ten samochód na tor nie jest. Tym samochodem na tor tak za bardzo nie powinno się wjeżdżać, bo to taki samochód, no właśnie dlatego się nim na tor nie powinno wjeżdżać, bo może łatwo zarzucić i może wtedy dojść do wypadku. Oczywiście, więc jest to bardziej na taki samochód, żeby sobie gdzieś pojechać i widzicie, o, żeby sobie gdzieś oczywiście pojechać na jakąś wycieczkę, chcecie gdzieś przejechać, pozwiedzać. No a oczywiście nie na tor. No tutaj widać, że ten samochód też na tor tak za bardzo się nie nadaje, bo zarzuca i to bardzo przy takich gwałtowniejszych manewrach. Staram się tutaj oczywiście ten samochód bardziej łagodnie nim jeździć, ale i tak bardzo mi się ten model samochodu bardzo mi się podoba. Myślę, że taki fajny na jakieś wycieczki, więc zachęcam do pobrania tego moda. Jest on fajny i właśnie tutaj chyba się rozbijemy. No, że tutaj coś nam chyba odpadło.
Ale samochód może jechać dalej. Chyba koło zapasowe. Tym się nie będziemy przejmować, ale nawet super się go prowadzi. Tylko jak się tak lekki manewr i już może zarzucić na przykład tu, o. Już czuć w kierownicy, że coś się na jakieś zarzucenie robi. O, tu trzeba ostrożnie w te zakręty, żeby później nie wylecieć. Jest, udało się. Tak, żeby nie wylecieć. No i niestety samochód to nie jest taki, że łatwo jest wylecieć. Ale myślę, że taki samochodzik tak na jakieś przejażdżki, tak gdzieś sobie pojeździć, to myślę, że będzie on bardzo dobry. Teraz sobie na przykład możemy pojechać. O. Ja na przykład sobie teraz załączymy tą kamerę tutaj. Sobie tędy spokojnie pojedziemy. Jak tak sobie spokojnie jedziemy, to ten samochód nawet można powiedzieć, że dobry jest. No teraz to on jest dobry. Samochód. Ale ja lubię jeździć szybko. Tutaj sobie zaparkujemy obok innych samochodów. Mamy taką szybką wersję tego samochodu, czyli sport. Myślę, że tą wersją sobie teraz będziemy jechać troszkę szybciej. Wow, wow, wow. Jest ta bardziej przyczepniejsza troszeczkę. Oj, ale też zarzuca. Ale mniej to czuć. Jak ktoś ma Assetto Corsa Evo, to też może się tym przejechać. Tym samochodem. Oczywiście. No, ten się nawet lepiej chyba trochę na tor prowadzi, bo jest to oczywiście samochód bardziej na tor. Oj, oj, oj. No, tutaj jest zbyt gwałtownie niestety troszkę się pojechało. Dobrze, jedźmy już tak. O Jezus Maria. Coś jakoś te auto tak jakby nagle traci panowanie bez żadnego ostrzeżenia. No właśnie, tutaj tak jakoś... O matko. A tak z tym gazem to bardziej ostrożnie. O matko. No to coś jest tutaj, że tak gwałtownie coś się zmienia bez żadnego ostrzeżenia. Inne auta to zawsze tak jakby czuć już to, że auto ma zaraz stracić panowanie, a tu to już jest moment i właśnie już traci to panowanie. Więc tutaj chyba trzeba cały czas zachować ostrożność. Sobie tutaj.
Tutaj będziemy takie niezbyt gwałtownie jechać, ale tutaj o, chyba ogień leci gdzieś tam z boku. O, jeszcze stara opona została. Mi się coś wydaje. O, poleciał ogień. No, czasami leci tam ogień z tej rury. O, tutaj nam ładnie się weszło w zakręt. No, dobrze się to samochód nawet prowadzi. Dobrze. Jedźmy sobie już na te padok tam. Bo ja też sobie uświadomiłem, że ten tam tor offroadowy, który w poprzednich filmach no testowałem auta, to troszkę jest za trudny, no i że chyba żadne auto nie dałoby rady tego toru tam przejść. Jest zbyt hardkorowy. Więc myślę, że sobie przejdziemy na tą mapę taką, w której będziemy mogli sobie przetestować ten terenowy samochód. No i jesteśmy na mapie, w której będziemy mogli sobie nasz offroad test przeprowadzić. No wjedźmy sobie teraz na lód, tak jakby szybciej. O, już czuć, już czuć. A tak zrobimy, to już nas obraca. No i tutaj trzeba na tym lodzie zachować szczególną ostrożność. Szczególnie zimą jest dużo wypadków na drogach, bo kierowcy nie dostosowują prędkości do warunków. Tutaj samochód na, nie wiem co to jest, ale jakiś chyba twardy piasek. Jakiś żwirek. Tutaj mamy błoto. Tutaj takie bardzo mokre błoto. Też czuć tutaj zarzucenie. My sobie tak kierownicą obracam, żeby poczuć troszkę, jak zarzuca tym samochodem. I widać, że tutaj mocno tym autem też zarzuca. Po trawie to łatwo, mniej zarzuca. I teraz będą kamienie. I tutaj chyba na kamieniach się nie robi testu z zarzucaniem. Ale w sumie powinni sobie ten samochód na kamieniach poradzić. No, bo jest to offroadowy samochód. Jedźmy szybko. No, udało się. Teraz piach. Bardzo dobrze sobie ten samochód radzi. W terenie. Oczywiście podjedzie? No, podjechał. Widać, że to dobry jest samochód. O, i coś się zepsuło. Teraz sobie zmienimy, pójdziemy sobie gdzieś tam. Tak mi się wydaje. Bo jest tutaj gdzieś właśnie to. To jest tutaj miejsce offroadowe, czyli jazda w terenie. I tutaj sobie przejdziemy pierwszy etap tej trasy w terenie.
O, sobie lekko wyskoczyliśmy. Tutaj też może? Tak. Tylnie kółka lekko się wybiły. Oj, bardzo ładnie. Tu trzeba się rozpędzić. Jest. Tutaj chyba tylko na tył napęd jest. O, się wyskoczyło. Oj, ja cię. Coś, co to było? Co to było? O matko, to jest to. To jest najgorsze. Bo to utrudnia samochodowi tutaj pokonywanie takich tras. Nie wiem, czy to będzie się dało w ogóle jakoś może wygiąć. Udało się, no to teraz to damy radę. Nie wiem, po co takie coś montują. No i nie wierzę. Znów się to zrobiło. To powinno być usunięte. W ogóle to jest niepotrzebne. Nie wiem, na co to komu, ale tutaj... No, widzę, że przez to sobie chyba ten samochód nie poradzi zbytnio. No, niestety. Może da radę. No, to jest najgorsze. Nie wiem, dlaczego to wymyślili. Nawet dobrze sobie poradził z tym testem. Daleko przejechał. Jak na offroadowe auto, to sobie nawet dobrze poradził. Teraz sobie przyjdziemy na mapę, na której wykonamy sobie test maksymalnej prędkości. No i jesteśmy teraz na następnej mapie. Tutaj wykonamy sobie nasz test. I teraz użyję shiftera. Tutaj jest 4 biegi są. Teraz sobie oczywiście ten test nasz wykonamy. Dobrze. Dobra. No, damy na pewno radę. Tutaj jeszcze zapomniałem sprawdzić tutaj, jakie mamy do tego samochodu, jakie są osiągi. Teraz sobie sprawdźmy, albo najpierw sobie sprawdźmy tą wersję. Tutaj musimy osiągnąć prędkość powyżej tej. Czyli musimy zrobić tak. Musimy osiągnąć przynajmniej 200, a w drugiej wersji, czyli tej, musimy osiągnąć powyżej 300. Czyli jak tam jest na pokazane. Dobra. Przyspieszę nawet dobrze. Jak na stare auto. Już jest czwarty bieg. To jest 160, 170, 180.
190. Damy radę może nawet z 200. Zobaczmy sobie. Jeszcze chwila. No nie wierzę. 199, a jeszcze i... O! O! I 200 mamy nasz cel. Możemy już zacząć hamować. Tutaj zjedźmy sobie na bok, żebyśmy następnym samochodem nie uderzyli. Albo najbezpieczniej zrobimy sobie o tak. I tutaj damy sobie teraz ten pojazd. Też sobie damy z shifterem. Ile tutaj mamy biegów? A tutaj mamy tom. Dobra, to trzeba na łopatkach. 6 biegów. Na łopatkach sobie zrobimy. Dobra. A tutaj bez... Nie sprzęgło, tylko do ruszenia jest. Dobra. To jest. Później już chyba tego sprzęgła nie trzeba dawać, bo to jest ta... Oj, bez kierownicy znów będziemy. A, to tam... Nie, to tam za bardzo nie interesuje, czy jest z kierownicą, czy bez. No, dasz radę przynajmniej. Tam było 310, to już osiągnęliśmy większą. No mamy to. 310 na godzinę, czyli pojechaliśmy więcej niż jak pokazywał producent. No i sobie ładnie wyhamujemy. Czyli udało się nam osiągnąć ten cel i pojechać więcej niż producent. Teraz przejdziemy sobie do omówienia szczegółów tego samochodu. No i jesteśmy teraz w garażu. Tutaj możemy sobie wszystko sprawdzić, jakie są szczegóły tego samochodu. No i myślę, że zaraz sobie te szczegóły tutaj omówimy. Dobrze, najpierw sobie przejdziemy do wnętrza, jak one jest wykonane. Jest ręczny, który możemy zaciągać, ale to za pomocą klawisza. Oczywiście, więc dla bezpieczeństwa sobie go zaciągnijmy. Jest też skrzynia biegów. Rusza się, więc jest też dobrze. A na wstecznym, to jak na czwórkę idzie. No to jest kierownica. Też jest zrobiona w miarę szczegółowo. Mamy też zegary. Też są zrobione szczegółowo, tak, ładnie są. No dobrze. Sobie przygazujmy. No dobrze, ładnie przygazowane.
Tutaj mamy do 260. Mamy różne przyciski, które niestety nie działają. To jest temperatura chyba... To nie wiem, czego to jest, która jest silnika, która oleju. Dobra, tutaj mamy pedały. Możemy je klikać, tylko one wyglądają, jakby były w sportowym samochodzie. A nie wiem, czy ten model to jest sportowy, czy ten to jest bardziej na takie jakieś fajne wyprawy. Tutaj mamy bagażnik i jestem ciekawy, czy można go w ogóle otwierać. W sumie w środku jest pusto. Więc pewnie otwierać tego bagażnika chyba nie można, bo on jest tutaj takimi zaczepami zrobiony. No niestety chyba się nie będzie dało. Tutaj mamy teraz maskę, tylko właśnie to sobie może... O tak, tak trzeba zrobić. Tak i tak. I tutaj ta maska się nie otwiera, tylko trzeba ją ręcznie wziąć, dać na bok. I teraz można sobie zerknąć na silnik. Mamy taki silnik. Tutaj jest coś napisane, tylko nie widać co. Tutaj nie widać, co jest w środku, ale zobaczmy, jakie są szczegóły. Odpalimy. O, załączył się wiatraczek. I tu się wszystko razem z tym wiatraczkiem kręci. Ale wał się nie kręci. O, no nie wierzę. Żeby wał się nie kręcił. O, już tak szczegółowo było wszystko. Zobaczmy sobie, jak tutaj z kierownicą. Czy ona się tutaj rusza? No niestety, nie widać, aby się ruszała. Jest tutaj coś w środku? Nic nie ma. Zobaczmy sobie, czy tutaj coś jest. No niestety, nic związanego z kierownicą. To są pedały. Zaraz sobie zgaśmy. O! Tu! Czy to już coś jest bardziej realistycznego? Czekaj, a nie, to są te pedały, jak wyglądają tutaj z tyłu. Wow. Też pokazali, no. Jest fajnie zrobione to. Mogę powiedzieć, że mi się to bardzo ten mod podoba. Teraz przejdźmy sobie do tego, aby to założyć, bo z założeniem też czasami są problemy, bo jest to ciężkie do założenia. Trzeba się troszeczkę namęczyć, ale no czasami trzeba się troszkę namęczyć, więc zróbmy sobie o tak. O tak. O, położyliśmy sobie, tak, położyliśmy to. Przestawmy to bardziej tu. Naciągniemy. O.
No, jest bardzo ładnie. Mamy zamknięte. Mod, mogę powiedzieć, że jest bardzo szczegółowy. Oceniam go tak. W sumie jakby to ocenić, no, czy 10 na 10, czy jak? No jest... Jakie może mieć ten mod wady, no? Według mnie jest fajny, jest dużo różnych konfiguracji, są części. Dajmy mu, myślę, że tak, dobra, dajmy mu 10 na 10. Oczywiście mi się ten mod też bardzo podoba. No, muszę już kończyć na dzisiaj, więc cześć!